Mówi się dziś o obronie polskiej suwerenności, a także o obronie porządku konstytucyjnego. Czy to dziś taka kropka nad i, która porządkuje system prawny w Polsce?
Porządkuje system prawny, chociaż pamiętajcie Państwo, że ta walka będzie trwała, bo dobrze by było, żebyśmy spróbowali uporządkować to, co się wydarzyło. W Polsce w tej chwili jest bardzo duża grupa ludzi o, jak to już bywało drzewiej w naszym kraju, o prowinencjach takich politycznych, które by chciały traktować Polskę jako jakąś kolonię, jako miejsce, które będzie polem wykonywania interesów niemieckich. No, w związku z powyższym oni uważają, że i próbują tam dzisiaj przekazać, że my wchodząc do Unii Europejskiej zgodziliśmy się na to, żeby UniaEuropejska robiła w Polsce dokładnie co chce. Otóż nic takiego się nie wydarzyło. Ja chcę Państwu, wszystkim Państwu przypomnieć, którzy dzisiaj słyszą w innych telewizjach proniemieckich o hasłach pod tytułem, że to oznacza polexit, że ja chcę Państwu przypomnieć, że wystarczy tylko sięgnąć do traktatów i poczytać traktaty. I co z traktatów, na które my wszyscy się zgodziliśmy, wynika? Otóż w Unii Europejskiej obowiązuje zasada przyznania, która polega na tym, że UniaEuropejska ma kompetencje rzeczywiście czasem władcze, ale w obszarach, które zostały jej przyznane przez państwa członkowskie. I tak się oto okazuje, że Polska nigdy za żadnych rządów nie przekazała kompetencji do organizacji sądownictwa do spraw ustrojowych Unii Europejskiej. A dzisiaj sędzia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej właśnie tym się zajął. To zawiesił, rozszerzył zabezpieczenie zawieszające w stosunku do Sądu Najwyższego w Polsce, organu konstytucyjnego. Równie dobrze można byłoby zapytać panią sędzię z Hiszpanii, o której zaraz więcej powiem, kiedy zawiesi w Polsce funkcjonowanie szpitali, albo na przykład policji, albo na przykład może zawiesić równocześnie funkcjonowanie wojska, prawda? No czemu nie, prawda? Tym bardziej, że mówimy o sytuacji zawieszenia organu konstytucyjnego państwa. Konstytucyjnego państwa. Czyli równie dobrze, czyli pamiętajcie Państwo, jeżeli mówimy o organie konstytucyjnym, a jakim jest Sąd Najwyższy w tym wypadku, no to skoro można zawiesić funkcjonowanie Sądu Najwyższego, czy Izby Sądu Najwyższego, to równie dobrze można zawiesić funkcjonowanie Urzędu Prezydenta, albo funkcjonowanie parlamentu, albo funkcjonowanie Senatu. Czemu nie? I jeżeli ktoś dzisiaj Państwu próbuje powiedzieć, że my zgadzaliśmy się, wchodząc do Unii Europejskiej, na to, żeby właśnie urzędnicy unijni czy sędziowie unijni mogli robić w Polsce cokolwiek chcą, traktować jak swoją kolonię, nie, nic takiego się nie wydarzyło. W związku z tym to, co oni w tej chwili robią, to jest wyjątkowo bezczelne przekroczenie swoich uprawnień, a w związku z tym łamanie praworządności. I z tym właśnie w tej chwili Polski Trybunał Konstytucyjny stwierdza coś, co dla każdego, kto czyta ustawę zasadniczą, jest oczywiste.
Że polska konstytucja zawsze jest wyżej niż jakiekolwiek orzeczenie instytucji europejskiej. Kiedy jest konflikt pomiędzy tymi, kiedy jest sytuacja konfliktu pomiędzy decyzją instytucji europejskiej, Sądu Europejskiego, a sądu w tym wypadku polskiego. Bo pamiętajcie Państwo, że może dochodzić do takich sytuacji, w których takiego konfliktu nie ma, ale my tutaj mówimy o zawieszeniu organu konstytucyjnego, dlatego Trybunał Konstytucyjny jest tutaj właściwy i tak jak jest napisane w Konstytucji, jego słowo jest ostateczne. Ktoś może mieć wątpliwości, a dlaczego uważacie, że akurat Trybunał ma słowo ostateczne, a nie Trybunał Konstytucyjny, a nie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej? To ja już od razu odpowiadam tym ludziom, mianowicie wystarczy poczytać na przykład artykuł 8 Konstytucji, który mówi o tym, że polska konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej, a jeżeli ktoś dalej by miał wątpliwości, to wystarczy sięgnąć do artykułu 87 Polskiej Ustawy Zasadniczej, która wskazuje hierarchię źródeł prawa w Polsce. Po kolei. I jako pierwszy, najważniejszy akt również wskazuje Konstytucję Rzeczypospolitej. Dlatego dla każdego chociaż trochę rozgarniętego człowieka to powinno wystarczyć.
Mówimy o wyroku, o orzeczeniu, które dzisiaj słyszymy w Polsce, ale podobne orzeczenia zapadały także w innych europejskich krajach, chociażby w Hiszpanii czy we Francji. To są dwa ostatnie lata, tych orzeczeń było więcej w poprzednich latach. Wiele krajów Unii Europejskiej również postawiło swój system prawny nad systemem prawnym Trybunału Sędziowskiego Unii Europejskiej. Pytanie jest, czy wszyscy są tak samo równo traktowani, bo czasami mamy wrażenie, że bardziej patrzy się Polsce na ręce.
No nie wszyscy są równo traktowani, ale też urzędnicy unijni wykorzystują sytuację w Polsce. Mianowicie wykorzystują sytuację w Polsce ze względu na dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że wiedzą, że w Polsce są media, bardzo silne media, które bronią tych absurdalnych wszystkich orzeczeń i w związku z tym oni wiedzą, że mogą kołysać łódką polską, bo nikt nie chce, żeby Polska była silna, bo jeżeli my bylibyśmy w stanie dokończyć te reformy i byłaby w miarę zgoda, że te reformy są w Polsce potrzebne, to Polska stawałaby się silniejsza. A nikt nie chce, Niemcy szczególnie, nie chcą przecież silnej Polski, czy duże państwa nie chcą, żeby Polska ich goniła. W związku z tym oni chcą podtrzymywać chaos. I ktoś z Państwa powie, ale o czym ten Jaki w ogóle opowiada? No przecież to jest jakaś pani sędzia, prawda? A to nie jest zwykła pani sędzia. To jest sędzia, która, przypomnę Państwu, jak podawały media, finansowo wpłacała na partię, która znajduje się w partii Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim. Finansowo. Sędzia wspierała finansowo partię, która znajduje się... To nie jest zwyczajna pani sędzia. A w Hiszpanii, z kolei, z której pochodzi ta pani sędzia, sędziowie mogą należeć do partii politycznych, a ta pani wcześniej nie ukrywała swoich sympatii politycznych. Dlatego też trudno się To jest jakby pierwsza rzecz. To należy jakby o tym w ogóle wszystkim pamiętać. A drugi powód, dla którego te instytucje unijne robią coś, czego nie miałyby odwagi zrobić w innych państwach, jest to, że oni mają świadomość tego, to nie są głupi ludzie, że w Polsce jest ciągle zbyt mała świadomość procesu, który w tej chwili ma miejsce, który się dzieje w Unii Europejskiej, mianowicie zabierania Polakom wpływu na własne państwo. I oni będą, moim zdaniem, ja stawiam taką tezę, że oni będą robić to tak długo, jak zobaczą, że Polacy będą im na to pozwalali. Pozwalali, mówię w cudzym słowie, poprzez różnego rodzaju sondaże, które na przykład pokazują popieranie instytucji europejskich w tych ich działaniach wobec Polski. No bo skoro oni nam skaczą po głowie, potrafią wyłączyć nasze kopalnie, a my dalej, duża część Polaków nie rozumie, na czym polega ten proces, no to oni mówią, to proszę bardzo, dalej będziemy im skakać po głowach. Dlatego naszym zadaniem, w mojej ocenie, naszym zadaniem jest w tej chwili budowanie świadomości na temat tego procesu, który się w tej chwili dzieje. Jeżeli oni zobaczą, że swoimi decyzjami politycznymi nie będą w stanie wpłynąć na zmianę władzy w Polsce, na opcję proniemiecką, bo o to toczy się gra, żeby w Polsce znów rządziła opcja proniemiecka, żeby Polska nie była Polską, tylko żeby była kolonią niemiecką, tak jak za czasów Donalda Tuska. Jeżeli oni zobaczą, że nie są w stanie swoimi decyzjami wpłynąć na zmianę władzy w Polsce, to wtedy moim zdaniem te szarże się zakończą. Ale póki poparcie dla tego typu działań w Polsce będzie duże, no to myślę, że oni będą sobie pozwalali na to, aby przekraczać kolejne linie. Oni testują, jak daleko mogą się posunąć. Skoro mogli zawiesić nam kopalnię, wyłączyć ogromną część polskiego systemu energetycznego, w ogóle tego od ręki, prawda, pani sędzia znana z sympatii do partii Donalda Tuska, no to teraz sobie sprawdzają, czy mogą zawiesić organy konstytucyjne i co zrobią jakby w kolejnym kroku. Należy pamiętać o tym, i być może my powinniśmy głośno krzyczeć w tej chwili, właśnie konstytucja i budować świadomość na tego procesu, bo proszę państwa, jeżeli się okaże, że my zgadzamy się na to, aby jakaś pani z Hiszpanii mogła zawieszać w Polsce wszystko, co chce, no to po co jest Polska w ogóle? To znaczy przenieśmy wszystkie swoje organy do Unii Europejskiej i niech jacyś urzędnicy z Hiszpanii, z Luksemburga decydują o państwa życiu w Polsce. Tylko nie zdziwmy się wtedy, że Polska stanie się całkiem państwem drugiej kategorii. W związku z tym bardzo istotne jest w tej chwili to, szanowny panie redaktorze i szanowni państwo, żeby ci ludzie w Unii Europejskiej zauważyli, że Polacy się na to nie zgadzają. Nie zgadzają się na to, żeby nas traktować jak afrykańską kolonię.
Bardzo